Dlaczego PiS nie poparło propozycji rozporządzenia dla ministra rolnictwa i rozwoju wsi, które by zamykało bezcłowy handel produktów rolno-spożywczych wątpliwej jakości z Ukrainą? Takie, taki projekt takiego rozporządzenia ministerialnego przedłożyliśmy waszemu ministrowi.
Znaczy, przede wszystkim ja nie wiem, czy to, co pani opowiada, jest prawdą. To znaczy, bo ja podchodzę z wielkim dystansem do tego, co mówią politycy Konfederacji, a szczególnie tego skrajnego skrzydła, bo często państwo manipulujecie, posługujecie się nieprawdą, reprezentujecie często linię prorosyjską, co jest szkodliwe. Ja w pierwszej kolejności chciałbym powiedzieć, niestety prorosyjską, to trzeba nazywać po imieniu.
Propolskie.
trzydzieści sekund na ripostę dla pani Marty.
No to ja pana doinformuję, że taki projekt rozporządzenia ministerialnego został przedłożony w waszym ministerstwie. Jeśli chodzi o...
A to nie musi pani mnie doinformowywać. No, to, to nieeleganckie to, co pani mówi.
No pan mówi, że jest niepoinformowany, bo, bo o tym nie wie, więc ja jeszcze raz przekazuję, że był taki projekt, nie został poparty przez e, waszego ministra, przez Prawo i Sprawiedliwość. Natomiast e, my przypominamy, że zalew polskiego rynku rolno-spożywczego przez śmieciowe jedzenie, przez zbutwiałe zboże i spleśniałe maliny właśnie nastąpiło za czasów Prawa i Sprawiedliwości i nie można być takim faryzeuszem, że teraz jesteście za rolnikami, a wcześniej, kiedy rolnicy się upominali o to, by zdrowa żywność była w Polsce i to była ich żywność, tego nie było.